Co robimy?
Robimy zupę z dyni.
Misia jest zajęta wyciąganiem pestek z dyni.
Just do it with your hands.
JP nie lubi.
Blah, blah, blah. Ew, ew. This is the worst kind of my food. Ew, I just touched it. Blah.
Ew.
Padła na mnie.
JP walczy z dynią.
We break the seed.
Come on,
You can't get in. Get out.
Przygotujemy dynię przed szkołą.
Mama, pomóż.
Już pomagam. To po szkole zjemy.
Pomóż.
Nie lubi JP.
Oh, wow. Ble. Moje padła.
Uważaj na paluszki, JP. Dwie ręce dokładnie.
Jeszcze na mnie?
Dobrze.
Smak! Smak. Ja nie lubię.
Ty nie lubisz kroić dyni? O, malutki. Myślałam, że będzie fajna zabawa. Misia lubi kroić dynię.
Misia nie.
Czas na marchewkę. JP nie chce kroić. Dobrze, Misia będzie kroić.
Bye.
Po, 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 po. Zaraz się zbieramy do szkoły.
6.5 hours later.
Testujemy zupę. Yummy, yummy. Bleh. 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 Bleh.